Siema, siema, z tej strony Dawidosek.pl, ze mną dzisiaj jest Karol.
Elo.
I nagrywamy dla was Tycoon, to jest Tycoon Wicel, Tycon jakiś Tycoon, ważniejsze, że jest. I dawaj, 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 no coś tam, coś tam Tycoon.
Taki są tak. Brian Sejmij
Troszeczkę graliśmy, tylko jeden dzień, że obczaić, co to za gra. I no i tyle. I bym musiał ściszyć dźwięki, bo jest za głośno.
No. Drugie piętro. No. Wiem, gdzie są.
Okej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i zostawicie łapę w górę i suba z dzwoneczkiem, by bardzo i dziękuję, kiedy zostawiliście. Napiszcie w komentarzach jakiś miły komentarz, przypnę wam serduszko i no.
No, elo. Tu muszę przefarbować.
Chcecie kolejny odcinek z tego, 9 łapek w górę i kolejny i tyle. I Sharka nagramy jutro, kiedy będzie co najmniej 9 łapek w górę.
Gdzie ty jesteś?
A może i więcej. Nie no, gdzieś tak 10, chyba 11 nagramy, albo 9.
No. 9.
10. 10, dawaj 10, kiedy będzie 10 łapek.
Gdzie ty?
Mówię ci, wbiją. Wiesz jak wbiją? Kiedy ty kupisz dzisiaj BMW, to oni wbiją 10 albo 11 łapek w górę.
O, siema.
Dacie radę?
Oni są prosami.
Pod Shark?
Oni są prosami.
Pod Shark i pod tym odcinkiem to...
Oni są prosami.
Pod tym odcinkiem 9, a pod Shark 11 albo 10. Dacie radę?
Tak.
No to macie odcinek.
No właśnie. A ja wam polecam to zrobić.
No.
Tak tylko mam kasę.
No nawet to powinien być moim widzem, a nie ze mną nagrywać XD. Widzicie? To był mój widz z live'ów, a teraz ze mną prowadzi kanał. Widzicie? Takie maniery. Nie, pamiętajcie, że zostawić suba i wpaść na Discorda, zostać ulubionym widzem i wymienię lepszego, no.
Ale mi się zakręciło w głowie.
Wymienię ciebie kiedyś, nie martw się.
No tak, no tak.
Nie no. Przecież ja cię nigdy nie wymienię, Karol. Karol to moja morda.
<laughs> Morda mordini.
Morda, mordini, ty jesteś moja piękna jak moja świni. Znaczy no.
O Jezu, ja to mnie uraziłeś tej
Znak zapytania, jak tutaj pama. No mi tyle, no. Moje auto jedzie 167, najlepsze moje auto. Umiesz w tą grę grać?
No umiem, grałem w tą. Nawet zaparkowałem.
A jakby co, to dla tych, co ogarniają OBS-a. Bo kiedy ja mam na maksa, wiecie, że była jakość, to ona jest na 300 albo na 400 i jest bardzo dobra jakość. Czy ktoś umie to mi wytłumaczyć, bo ja nie umiem. A ustawiam na najlepszą jakość. A ustawiam mi na 300 albo na 400. Napiszcie w komentarzach, to ogarnia.
Elo, to byłeś ty.
No więc no.
Słyszysz mojego brata?
Tak, słychać.
Wiem też. A ja krew to.
Wierzycie lepiej, a nie okej, nas tak samo słychać. Po prostu i to tyle. Tylko głośniej będę mówił. Będę se śpiewał. Jak ci przy fasole, to będziesz mieć marchewa. Znaczy nie przy fasole ci.
No bo nie umiesz.
Hehe. No jak przez telefon? Czekaj, przy fasole ci.
<laughs>
Bolało?
Nie.
No bo ci nawet nie przefasoliłem nigdzie. Znaczy wiecie, nie mogę mu. Akurat nie mam do tego prawa. Szkoda, że nie jesteśmy braćmi, to by razem nagrywali.
No.
Tylko kiedy ten. Kiedy moi rodzice, co nie? Ja bym chciał mieć brata, co by ze mną nagrywał. Kto chce zostać moim bratem, to niech napisze w komentarzach hashtag ja chcę zostać twoim bratem.
Taka kolejka jak do lodu.
A we tam zamknij drzwi, bo dorosłych twoich słychać.
Dobra.
Czy coś tam, muszę ich uciszyć. Bo tak głośno ich słychać.
Ciszej!
He, najlepiej jak ja. Zawsze się wyciszam i mówię. Ciszej!
Proszę Państwa, proszę być cicho, proszę Państwa, bo proszę mnie nie denerwować.
Ciszej!
Proszę mnie nie denerwować.
Ale ja zbieram teraz. Idziemy zobaczyć, ile mam kasy.
No.
Mam dużo kasy.
No, ja dużo, bardzo dużo. A ja muszę zaparkować.
A tak, przecież ty nawet tyle nie masz.
Ile życie jest warte? 6, 0, 2,
A ile twoje życie jest warte? 0, 0, 0, 0, 0. Nie no, twoje życie jest warte miliard, jak moje życie.
Twoja biliard.
Życia się nie da kupić.
No.
Pamiętajcie, że życia się nie da się.
Uuu. To jest samochodowy.
Zbieram 50 tysięcy, dostanę coś może, jakieś autko może nowe.
Ja do ciebie jadę i zaparkuję. Ładnie.
No, git, git.
A już jestem.
O nie, kupę mi wybrało. Ha, ma złote, patrz, złoty jestem.
<laughs> Zaczekaj, siądę tylko.
Ale weź furę ten, furę swoją.
Dobra.
A ty nie musisz, jednak nie musisz.
Dobra,
Wsiadaj. Dawaj, przyjadę cię na wycieczkę.
Nie. Dawaj, pokaż je ten wyścig. Dawaj, się wydarzy ciszą. Akurat będzie przychodził.
Lambo versus Lambo.
To znaczy się.
Czekaj, on ma chyba lepsze Lambo. No, on ma lepsze.
Nie.
Nie, ja mam lepsze.
No ty masz. A on chce siąść, ale nubek. Ale to nie Formuła 1. On chce chyba na imprezę. Ja już nie widzę mu auto. Dobra, chodź do mojej bazy, bo muszę kupić.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, zbieraj jak najwięcej na auto. Patrz, jestem od niego szybszy.
No. Aj. Źle postąpiłem.
Pa, jak on jest daleko. Nie wiem, czy ty to widzisz.
No. Ale tylko nie widać. A czekaj, o tu miałem działkę swoją.
Ja się z nim zderzyłem. Aki, ja idę kupić statuetkę jakąś. Fajną jakąś.
Okej, a ja idę kupić coś.
Mam nadzieję, że będzie zarąbista.
A ja coś idę kupić za 2,5 tysiąca.
Statuetka.
2000. Łeb samochód.
Nie. Nie wiem, czy ten nieraz osoby mieli, kiedy kupywały te statuetki, co nie? To się darmowe auto dostawało, co było, o właśnie te. To jest najlepsze auto, kiedy się go ulepszy. Mówię wam, Tesla nawet. To okej, Tesla.
Teraz z oponami muszę zbieram.
Ja chcę zobaczyć, ile hiper ten. Ja chcę zobaczyć, ile te auto kosztuje. Epic.
Ale ja je tu kulturalnie parkuję.
Super początkujący, super hider.
Ok, najpierw dealer.
Ja daj...
O, tutaj mamy naszą Teslę. Za milion ona jest.
No, widzę właśnie, bo u ciebie jestem. Halo?
Okej. Najdroższe auto to jest wyścigowy. Wyścig. A, wyścig to jest no. Czekajcie, bo mi się myli.
Wyścigowa.
Mega. Mega dealer. O, tutaj są auta. Okej. Najdroższe to za 5 milionów.
Niezłe, niezłe.
A czy za Robuxy? Trzeba kupić, żeby go mieć.
5 milionów Robuxów. O, jestem u ciebie.
Nie wiem, kiedy ja by stworzył jakąś mapę, co była taka popularna i by miała tam Robuxy, że wszystko za Robuxy, że kupić pierwszy generator jest za darmo, ale że drugi, trzeci, czwarty to trzeba wydawać Robuxy.
Czekaj, ja gościowi ukradam auto.
Aha.
No nie mogę ukraść. Dupa. To jest dupa. Dupa. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja zbieram 100 tysięcy po prostu i tyle. No a gdzie ty być? Lecę pod twoją firmę.
Nie, ja idę po wyjść.
Okej, no to ja też tam jadę. Już jadę, ja tam już zasuwam, ja już tam jestem prawie.
Ja już jestem.
Dawaj się ścigamy, dawaj, ho.
Co ty jesteś?
Co ty tyłem się ścigasz?
O nie, za 30 sekund rozpoczynamy.
No. Jaka, bo ja zdobywam kasę bączki kręcąc.
Ale mam niebieski samochód.
Start. Jedziemy, jedziemy.
Ej, no za mnie!
<laughs> Ej, co ci się stało?
Nie, no nie lubię.
Ej, ej, nie wyzywaj.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się. No co za dziadostwo!
<laughs> Jaka beka!
Ty byku wielki.
O, Karol, wyprzedziłeś mnie chyba.
No ty!
A Roxa, wiesz.
Nie no, git. Weź fy naciśnij, fy naciśnij! Mogłeś fy nacisnąć jakby co XD. Taka propos. O, wyścig.
Jezu, co mi się dzieje? Czekaj.
Ja waluta. Taka bekczunia. Ale zasuwaj, ty jedziesz jak pijany gościu. Łe, ogar, ogar, ogar. Ogar, bo ja wjechałem w ciebie. No kurde, daj się wyprzedzić. Jest, wyprzedziłem, jest, jest, jest.
Nie. O,
A ty się znowu wyrpałeś, git.
no, zatrzymaj się.
Będę czekał przy mecie.
Ja mogę pierwszy być.
Ale nie! Ja chciałem zahamować, a to myślałem, że tam na meta, tam kółko było. Dawaj, gra tu, gra tu, gra tu, gra tu.
750? Ej, jeszcze raz?
Okej, ja kolejny raz, tylko ja muszę sprawdzić, jakie to auto jest. Co ten gościu ma, to jest za 500.
To ja z wami nie mam szans. Was będę popychał. Dziady jednie. Bubartek to jest jakiś.
We tam. Ja się z nim ścigam, ty tam możesz jedynie tak się walić właśnie jak teraz. Tak na boki, na lewo, na prawo. Tylko on ma lepszą pozycję. Ale ja będę mieć lepszą. Ha! Już mam stówę! Mam lepszą pozycję już.
Ale od niego jestem szybszy. O. No co za dziad?
Ty, on jest szybszy ode mnie!
Dziad.
Ty, gdzie on jest?
Za tobą.
Ty, on jest szybszy ode mnie, on ma jakieś auto.
<laughs>
Ma jakieś popierdolone auto. Co ten Szwed ma? Dziadyga.
Nie wiem.
A ty gdzieś tam z tyłu lecisz.
On ma auto, wiesz za ile?
Za ile?
Za
On ma auto za 50.
3 miliony.
Co kurde? Jak to za 3 miliony nie ma? No patrz, ja takie auto mam, jak on miał. Patrz. A nie, bo on ma inne, bo on ma spoilerem. Ma takie same, tylko że on miał spoiler.
Ma upgrade'a.
Nie, to on miał za stówę. I tak, i ma uptadę. Patrzcie, to jest...
Dobra, chodź jeszcze raz na wyścig. Wyścig.
O, go kartami oni się ścigają.
A ja mam tę grę wygrane.
Jestem team zielony. Gokarty są szybkie i to bardzo. Patrz, gokart mnie już wyprzedził. Ale ja go już wyprzedzam.
No ty! No ty! Jeszcze mnie jeden blokuje, co za spam.
Bo tutaj są opóźnienia tych aut. Na przykład ja już jestem gdzie indziej, a ty jesteś gdzie indziej.
To dziad.
O nie, zablokowałem się!
No.
Szybko, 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 szybko. A ten dziad gaz odpuścił. Ty, ten dziad wybiera sobie nowe auto. O nie, ten dziad gaz wybrał jakieś auto szybkie. Szybko lecę do mety.
Ale czwarty jestem, wiesz?
A, ja pierwszy. Jak ten dziadyga szybko popitala za mną.
Oj.
Szybko, bo do mety, no jedź! No ja to jest centralnie za mną. No nie centralnie, ale wygrałem XD.
Chyba o trzecie miejsce.
Jej, dostałem 1000 złotych z Afryka. Kurde, on miał to auto, co tamto auto mnie wyprzedziło. To ten gościu, pamiętasz w tamtym aucie, co mnie wyprzedził?
No. Co za dziad.
On ma 17 aut, to jest jakiś pros.
Bo ja jeszcze raz biorę.
Okej, ja idę do siebie kupić biuro sobie.
Ja też jestem wkurzony.
No, bo ty przegrywasz ciągle. Chyba jesteś przegrywem życiowym.
No, życiowy to ty jesteś. Ty jesteś życiowy.
Ale to tak się mówi, że jest się przegrywem życiowym, że ktoś jest. Nie jesteś przegrywem życiowym, bo chłopie, kiedy by był przegrywem życiowym, to ty by tutaj nie wystąpił na tym odcinku i by nie miał ze mną kanału i Discorda XD. Wiesz o tym.
Tak. A musisz mi dać rangę youtubera.
Po co ci rangę youtuber, kiedy ty jesteś właścicielem ze mną naszego tego,
Czekaj.
no, Discorda, tylko że ja ci nie mogę dać uprawnienia na moim kanale, wiesz dlaczego? Bo musiał ci Gmaila podać, a Gmaila i hasło to mam do wszystkiego używam. Nawet do konta mojego.
Aha. Ile twój ma speeda auto? Twoje.
Nie wiem, moje jest Lambo za 100 tysięcy, ma 176. A czemu pytasz?
Ja będę zbierał se. Ja teraz zbieram za 500 i później zbieram za milion, ale nie w tym warsztaciku śmiesznym, tylko tam na inne auto, co jest nieskończoność i go ulepszam.
Dobra, ja sobie wsiadam i idziemy na wyścig.
Gdzie?
Idziemy na wyścig.
Po co, kiedy tak i tak będziemy przegrywać, będziesz...
Nie, bo jest mój kierowca to jest 54.
Co ty sobie ulepszyłeś auto?
No, ulepszyłem.
I ile teraz twoje jedzie?
154.
A ile jechało?
To 40.
Chłopie, też by ci opłacało? Jest takie auto, co jedzie 160. Co nie? I to takie zajebiste. Co jedzie 160, a jest za free, tylko trzeba dołączyć do grupy. O nie, to auto jest tutaj.
A!
Wyprzedziłem. O nie, to zielone auto!
Jestem drugi.
Debilstwo tutaj jest.
A ja jestem drugi. O, ty, jakiś ty to zielono, to debil. Chyba.
Ale mu tak i tak nie zaliczy, wiesz o tym.
Czego?
Bo on zbyt wcześniej tutaj jest. Ja będę pierwszy. Powinien być.
A ja drugi.
Chyba trzeci. Nie wiadomo.
Nie, drugi.
Kiedy mu zaliczy, to wiesz. To tam. Zobaczymy, ja chyba będę drugi.
Nie zaliczę, bo był przy... O nie był.
Będziesz drugi. Bo mi zaliczyło, mu nie zaliczyło, jestem pierwszy, to ty drugi.
Frajer. Dawaj.
By chciał gościu wygrać, nie ma tak.
Jeszcze raz daj. Dawaj.
Nie, ja już tam nie, ja tam nie chcę. Ja sobie będę jeździł, i tyle.
Dlaczego?
Bo tam mało się kasy zarabia.
Okej. Okej, to ja też jeszcze. Okej. Tak, gdzie się spotykamy?
Nie wiem, ja sobie po prostu jeżdżę przy ten. No, ja sobie po prostu jeżdżę i zbieram sobie hajs przy to.
Jestem przy twojej działce. A ty gdzie?
Ja na mieście jadę do mojej działki. Bo kupić.
Dobra, to ja jest...
Ja idę do mojej działki kupić.
O, elo, słyszę cię. <laughs> To się wywaliło. Jesteśmy sąsiadami.
Czekaj. Proszę. Cicho. Ej!
Co?
Gdzie jest ten za free?
To musisz, patrz. Jakby... Gdzie, wychodzisz z gierki, ale nie wychodź, co nie? I jakby chcesz dołączyć, znaczy nie dołączyć, tylko sobie odpalić. Tam piszę pod store, znaczy abła, coś tam i tam jest link. Ja dam link, ej, ja ci wyślę link na Discordzie.
Zaczekaj, dobra, już wiem gdzie.
Wiesz, ale w razie czego to ci wyślę na Discordzie, dołączysz im i tyle i będzie git.
Jest, dobra. Mam Lil Taiwan, Jezu. Już, spokojnie.
Aha. To ci wysłałem.
No to, no i dupa, nie dostaną.
No to musisz wyjść i wejść, chyba.
Nie, to później będę miał.
Bo dostaniesz takie autko, mogę ci pokazać, chodź. Gdzie ty jesteś?
Dobra, nie chcę. Nie chcę. Za chwilę pewnie mi przyjdzie.
Okim, musimy kończyć. Dziękuję za oglądanie, ze mną był Karol.